Cześć, witajcie na kanale Biegam po wsi. Jesteśmy w opuszczonej starej kamienicy na wsi.
Na przypale. Troszeczkę. Patrz ta waga.
No, waga jest niesamowita. Zobaczcie, jaka waga. Tu mamy stary kredens. Mamy czajnik, mamy taką wirówkę, pralkę wirówkę. Co tam ciekawego?
Mm, nie wiem, jakieś, jakieś kawałki żarówek.
Nic. Aha. No dobra, w lodówce
Lodówka otwarta na szczęście.
nic. <laughs> Próbujemy.
Mhm.
Okay.
Tutaj jest wychodek.
Aha, no widzę.
To nie wchodzę.
To może nie wchodzimy, ale tutaj jest pokój. Tak, jesteśmy w przedpokoju. Wejdźmy sobie do tego pomieszczenia. Wow, zobaczcie tutaj. Tu jesteśmy widziani, ale zobaczcie, jakie rzeczy.
Zobacz,
Ubrania. No, niesamowite, nie? Jakieś sztućce. To jest chyba magiel. Zobacz, to jest magiel.
Mnóstwo ubrań.
Oskar Lana Schonsberg. Dzisiaj tak cicho będzie, aczkolwiek... Wow, zobaczcie, co tutaj jest. Stary rower, nawet dwa rowery. Walencja. Wenecja specjal, Wenecja. Tu elektryzator. Co mamy tutaj? Jakieś takie małe różne rzeczy, narzędzia, no.
Tu są narzędzia. Mhm.
A, zobacz tutaj, wow. Sporo pajęczyn. Dawno tu nikogo nie było. Tu mamy stare telewizory.
Ale nad tobą jest pajęczyna.
No, stare telewizory. Miałem taki kuchenny to jest telewizor. Tutaj kolejny telewizor. Taki bardzo stary. Niemiecki. Jakiś Marlon Feldbauer. Niesamowite. Ogromne klosze. Tutaj wózek. A to jest w ogóle taki bar. Tu musiał być bar, słuchaj.
Tu jest drugi rower, wiesz?
Wiesz? Tak, tak, ale tu musiał być bar.
Myślisz?
Tak.
No tak.
Bo tu mamy piwa. Jakieś stare.
Nie. Zobacz ten rodbar.
No właśnie ten bar, dlatego to jest bar. Opuszczony stary bar. Telewizor. Jakieś wersalki. Radio takie stare. O, takie radio to miała moja babcia w kuchni. Kuchenne takie radio. Widzicie? Z tej strony. Tam był po prostu bar. I tam u góry jeszcze jest jeden telewizor, którego nie zauważyłem, ale jest u góry. Jakaś choinka.
Poszedł na klub.
Może przeterminowana już, wiesz?
Wiesz co?
No.
Do lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego.
Czyli jeszcze. Dobra. Może.
Chyba już się trzeba zbierać.
Dobra. Zamkniemy tutaj. Czy, czy ktoś tu przychodzi? Ta piłka też jest świeża.
Nie, piłka nie.
To jakiś impuls.
Zobaczcie, jakie piękne pomieszczenie.
Ale tu chodzi zegar.
dwa tysiące dwudziesty czwarty kalendarz.
O, musimy się chyba obijać.
Ale styczeń, ale styczeń. Zobaczcie, ktoś zmarł tu niedawno. Wow. Zobaczcie tutaj. Kolejne pomieszczenie, sypialnia, w której mamy takie skonstruowane dla chorych osób. I tutaj mamy państwo młodzi. Podejdę sobie tutaj, wam pokażę. Zobaczcie, jakie piecy piękni. Smutni są i bardzo młodzi. Niestety. Pokój im i temu domowi. To mnóstwo ubrań. A to są chyba jakieś rogi jelonka małego. Tak to wygląda. To może się świeciło.
Dziwny tu jest zapach.
Dziwne. Tutaj...
Nie otwieraj lodówki.
Aha. Tutaj mieszkała jakaś
Nie, nie warto.
chora osoba po prostu, wiesz?
Mhm.
Dobra, wychodzę stąd, bo tu jest nieprzyjemnie.
No, jest strasznie wilgotno.
Tu zostały jeszcze kule. Popatrzcie. Kule. Zegar jeszcze chodzi. Jest godzina piętnasta czterdzieści dwa. Ale zakończył się w styczniu. Tu piękny obraz Maryi, serca Maryi. Suszący się jeszcze ręcznik. Tutaj przygotowane woda przygotowana na tym piecu.
Z tyłu jakaś laska. Okres świąteczny. Podczas okresu świątecznego on zmarł. To pasuje. Dziś na początku stycznia.
Tak to tak wygląda. I to mężczyzna po ubraniu.
Mężczyzna. No. Tu telefon nawet jest. Zobacz.
Dlatego zostało dużo rzeczy w lodówce, które są już się złożyły.
Aha. Zegarek. No, czuję zapach. Tutaj różne jakieś śrubokręty. O, tu mamy Niwę. Zobaczcie, sto złotych. Z Waryńskim. Żel. Żel czy? Wygląda to nieziemsko. Naprawdę. Gąbka. Przymknę to. O, tu nawet jeszcze bu- bułka jest i groch. I albumy. Latarka jakaś ogromna. Zobaczmy. Tu są różne dokumenty. Kartki. Patrzcie. Rodzina. Tutaj jakby dwaj bracia, starszy i młodszy.
Pan Stanisław, wiesz?
Pan Stanisław, a tu jakby w wojsku, zobacz.
Mhm. O kurczę. A nie jest to kartka? Pokaż. Kartka.
Kartka.
Mhm.
Aha. Tu Urząd Stanu Cywilnego. No i pogrzeb.
Mhm.
Dużo zdjęć, mnóstwo, można było to oglądać, oglądać, ale to jest takie najstarsze zdjęcie. Cała rodzina na ślubie. Niesamowite. A co to jest?
To jest akt.
Ale to jest prawdziwe zdjęcie.
Mhm.
To jest realna kobieta, nie modelka.
No.
Tak sobie zrobiła.
Sobie też zrobię, ale hmm, chyba nie należy tego zdjęcia pokazywać, wiesz?
No i tutaj taki pan podobny do Clint'a Eastwooda z wódką wyborową. I mnóstwo innych. Ojej, zobacz.
Boże, popatrz.
Tu dziecko umarło.
Matko.
Tu dziecko umarło, widzisz?
Jest nawet podobnie ubrany.
Straszne to jest. No ale tu już jest na wojnie. Ale to jest druga wojna światowa. Widzisz?
Mhm.
A może jakieś ćwiczenia na pewno? Myślę?
Może lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte. Komunia. <laughs>
No, ale dziewczyna ma długie nogi.
I tu mnóstwo zdjęć, chyba nie będziemy ich całych oglądać.
Nie, nie, bo to jest... Ojej, tu jest dużo takich postmortem, wiesz?
Tu jest mnóstwo. No. Patrzcie to. Niesamowite. Niesamowite. Coś pięknego. Tu kolejne zdjęcie. Wow, on wygląda jak Charlie Chaplin.
Tak. Rzeczywiście.
Coś pięknego.
Ale to dlatego, że takie były, taka była moda, wiesz? To jest znowu ten dzidziuś.
Mhm. Dobra, będziemy to już, zostawimy to. Co to jest? Uprawnienia. O, tak wyglądał. Dobra.
A to jest kto inny. Tutaj korespondencja jest zrobiona z I ty mnie zostawiłeś, teraz mam sprzątać.
Tak, to jest coś innego. Nie, ja to zrobię. Tutaj też jakiś, jakiś sól. Jakieś rzeczy. Piękny obraz z Jezusem. Radio Philips. I lodówka. Nowoczesna lodówka, taka może dziesięcioletnia.
Nie otwieraj. Pamiętaj.
No, musimy iść, wiesz, Ola.
Nie wiem, próbuję teraz sobie schować. Chodźmy dalej.
Idź.
To jest już uchylona lodówka, ale tu jest spiżarka i śmierdzi z tej lodówki.
Spiżarka. Aha. Tu jest wejście do piwnicy, ale ono jest zastawione. Jeszcze jest wejście też na górę. Wejdziemy na górę?
Tak.
Jesteśmy na piętrze. Pełno pajęczyny tu jest. Taki piec. O, tu jest mnóstwo pajęczyny. Wow, zobaczcie tutaj. Maszyna do pisania. Jeszcze chyba dobra. Tu piękna figurka z lwem. Lampa. Tu obrazki z komunii. Tu też kolejny z komunii. Tu wiewiórka bez głowy. I jakieś dokumenty. No i primator. W szafie dziecięce ubranka. I taki zestaw samochodów elektrycznych. Idziemy dalej. Te deski są w opłakanym stanie.
Dobra, idź Ariel dalej.
Wszystko zapajęczone. Tu musiał być pokój dziecka.
Mhm.
Tu zamknięte. Szafa. Jeszcze różne weki. Grzyby. Mnóstwo ubrań.
Strasznie miękka podłoga.
Tak. Jeszcze wejście na górę jest. Ale pominąłem ten jeden pokój.
Mhm.
Wow, tam na górę nie wchodzimy, bo tu się wali. Ale zobaczcie. Stare żelazko. Maszyna taka licząca. Może do tego baru na dole i ogromna zamrażarka.
Jeszcze ja.
Zamknięte. Te schody są strasznie spróchniałe, więc po nich nie będę wchodził. Więc weszliśmy tam, gdzie można było wejść.
Nie mam odwagi zajrzeć do zamrażarki. Jak już otwieram lodówkę.
Nic tam nie było. Zobaczcie, tu jakieś likiery stare. Czapka dziecięca.
Czyli tu było zamknięte, tak?
Tak, tam jest zamknięte. I tu jeszcze stare piwo. Puszka taka ogromna. Beczka. Licznik odłączony. Dobra, będziemy schodzić w dół.
Zobaczcie, jakie to piękne. Teraz ewidentnie widać, że tu musiał być bar. Po prawej stronie był bar, a tutaj była ławka, przed którą a zbiera się na jakąś burzę. Tak to wygląda. U góry te pokoje były zamknięte. Więc myślę, jak ta wioska była tutaj, bardziej prosperowała, to musiało być tak, że w tym miejscu faktycznie był bar. Tu można było samochodem podjechać albo bardziej rowerem. No i w tej po prawej był bar, ewidentnie. A u góry po prostu mieszkano. Najbardziej zadziwiające jest to, że musiał tam mieszkać jakiś pan, po prostu ostatni został. No i zmarł. Tak naprawdę zmarł niedawno.
Stanisław, do niego przychodziła korespondencja, więc on był ostatni, bo na pana Jana były te książeczki, ale stare, wiesz, stare.
Stary.
Stare, no.
Czyli
Natomiast y, ostatnia korespondencja była do pana Stanisława, czyli był ostatni.
to nic, dobra.
To tak niedawno, nie?
No niedawno.
A mimo wszystko te warunki okropne.
Dzięki Urbex Spy za fajną miejscówkę. Możesz tu przyjeżdżać, naprawdę warto. <laughs> Jak oczywiście będziesz chciał.
Mo- może wejdziesz na górę, na strych.
Może wejdziesz na strych, aczkolwiek on tam się zawalał.
Dużo yy, w ogóle w korytarzu jest miękka podłoga, co dopiero u góry.
On się tam zawalał. Aha. O, cofnij się, chodź tu.
Ojejku. O materdyjo, co to jest?
Nie podchodź.
To jest chyba wąż, nie?
To nie jest zaskron... Co to jest? To nie jest zaskroniec, za gruby. Czekaj, zobaczę, czy ma skronie. Jest za gruby. Widzisz? A nie, to jest zaskroniec. Tylko taki potężny. Widzisz?
No.
No ale wiesz, on też może ukąsić. Dobra, tam ktoś idzie. Okej. Chodź, idziemy. Słuchajcie, powiem wam tyle, że będziemy kończyć tą naszą eksplorację. Wystraszyłem się trochę tego węża, powiem wam szczerze. Teraz, teraz jeszcze kto, coś, ktoś tam jedzie i e, aż przejedzie. Trzeba będzie uważać.
W każdym razie... E,
Troszkę się cofnę, wiesz?
dobra. <laughs> W każdym razie... E, no, możemy się trochę cofnąć, żeby zrobić przebitek. W każdym razie pożegnamy się tutaj w tym miejscu. E, trzymajcie się. Mam nadzieję, że podobało wam się. Nam się bardzo podobało. Mi się podobało.
Tak, no.
To jest chyba jak na razie najlepsza rzecz, jaką żeśmy tutaj znaleźli.
Mhm.
No.
Tak niedawno opuszczony, a wygląda, jakby po prostu nikt tam nie mieszkał od dwudziestu lat.
Tak. Tak. A tam na...
W ostatnim pokoju, z którego była zrobiona toaleta z krzesła, widziałeś?
No. No.
To ona...
Toaleta.
Tak, i to jest z... E...
Tam musiała ta pani umrzeć, a ten pan ze zdjęcia ślubnego musiał po prostu jeszcze, ale kopci strasznie i wieje. Mam wrażenie, że burza się zbiera. E, I na burzę się zbiera. I on po prostu e, no, w styczniu umarł, bo tam nawet ozdoby były świąteczne.
Mhm, tak.
Po prostu do końca był sam.
Kalendarz się skończył na styczniu i to początku, nie?
Tak. Początek stycznia, bo choinka, bombka, czy jeszcze w tym okresie.
To wtedy, kiedy ja byłam w szpitalu.
O, widzisz. Coś was łączy.
Dlatego to...
<laughs>
Mam nadzieję, że tylko to.
Tylko to. Dobra, jeszcze jeden look na to i żegnamy się. Cześć.
Hej.